Witam, mam pytanie, czy pszczoły mają zapach? Oczywiście, że mają, słuchaj, zapach, bo trzeba brać pod uwagę, że w ulu na co dzień jest dość ciemno, bo jest to jakby szczelnie zamknięta pucha, tak, z małym wlotkiem tylko, więc jednym z kanałów y, komunikacji u pszczół jest zapach. Oczywiście słyszy, wszyscy słyszeliście o tańcach pszczół, tak? Karl von Frisch to odkrył, dostał za to Nagrodę Nobla. One poprzez taniec, poprzez takie trzęsienie pupcią, kręcenie się w kółeczko i tak dalej, pokazują jakby, mm, gdzie jest pożytek. Poprzez takie właśnie trzęsienie, poprzez wprawianie na przykład jakby całego plastra w wibrację, one wiedzą, co na tym plastrze jest. Czy jest pokarm, czy plaster jest pusty, czy jest czerw, jajeczka i tak dalej, bo te wibracje po różnych plastrach rozchodzą się różnie. Więc jakby takie rzeczy ruchowe, ale generalnie jest coś takiego jak feromon mateczny. I od tej substancji właśnie zapachowej bardzo dużo w ulu zależy. Czerw wydziela też różnego rodzaju feromony, trutnie wydzielają feromony, także bardzo dużo rzeczy odbywa się zapachowo w ulu. No i między innymi po tym pszczoły poznają, kto ich, a kto nie ich na wylotku, tak? Że po zapachu potrafią poznać, czy ta pszczoła jest z naszego ula, czy jakiś przybłęda. Po tym też poznają matki pszczele. Dlatego na przykład jak obca matka pszczela się naleci na jakiś ul, czyli wejdzie nie do swojego, a do innego, no to niestety straci życie, bo pszczoły, czując inny feromon mateczny, będą wiedziały, że jest to matka z innego ula, a że matka może być tylko jedna, to niestety pozbawią ją życia. Zbłądziła i problem, tak? Więc jak najbardziej pszczoły mają zapach i na, na zapachu bardzo dużo komunikacji się właśnie opiera w ulu.